Koleżanki i koledzy, kiedy spotykam się z moimi wyborcami, często pytają mnie, dlaczego zdecydowałam się kandydować do Europarlamentu. I kiedy o tym z nimi rozmawiam, kiedy tłumaczę im powody mojej decyzji, często słyszę pytanie: a to po co właściwie nam ta Unia? Teraz mogę im na to pytanie łatwo odpowiedzieć, ale 10 lat temu odpowiedź nie była taka prosta, przeciwnie. Zalewał nas stek bzdur i proroctw, pożal się Boże rodzimych proroków, o czekających nas nieszczęściach, utracie niepodległości, ruinie gospodarczej i nieuchronnym wynarodowieniu Polaków. Co gorsza, wielu naszych rodaków wierzyło kiedyś w te brednie. Na szczęście po 10 latach okazuje się, że strachy i prorocze bajania trafiają tam, gdzie ich miejsce, na śmietnik historii. Przez ostatnie pół roku nie schodzą nam z ust słowa Rosja i Ukraina. Z niepokojem śledzimy zachodzące tam wydarzenia, ale jednocześnie wiemy, że dzięki temu, że jesteśmy w Unii, że jesteśmy wśród przyjaciół, wspólnie możemy stawić czoło zagrożeniom. Musimy zawsze pamiętać, że Unię Europejską tworzą zwykli ludzie i to dla nich ona została stworzona. Zaś dla mnie? Dla mnie zawsze był i jest najważniejszy zwykły człowiek. Więc nie interesów grup nacisku, ale interesów zwykłych ludzi będę chronić w Europejskim Parlamencie. Trzeba nam mądrych unijnych ustaw i przepisów. I właśnie nad takimi mądrymi przepisami będę w Parlamencie Europejskim pracować. I to jest właśnie mój sposób na Unię. Mój dobry sposób na Unię.
Julia Pitera.